Niezwłocznie na miejsce zadysponowano osiem zastępów straży pożarnej, czterdziestu strażaków walczyło.
Z ogniem, który spowodował ogromne straty, bo ten dom kompletnie nie nadaje się do użytku, a pięcioosobowa rodzina szybko musiała go opuścić, aby uratować swoje życie. Czy pamięta pan ten dzień pożaru? Jak to wyglądało?
Pamiętam. Pamiętaj, bo o godzinie piątej piętnaście wyszedłem z domu, z domu tam, bo na górze spałem. Wyszedłem sobie na papierosa i chciałem przyłożyć do pieca, do pieca centralnego i przyłożyłem może, może dwie szczypki, no i poszedłem i, i jakiś mi instynkt podpowiedział, żebym jeszcze za godzinę, za godzinę przed komputerem siedziałem. Wyszedłem i zobaczyłem, zobaczyłem, że, że, że dym jest na zewnątrz i, i krzyknąłem na zięcia, na córkę, na, na to, żeby, żeby uciekali z domu. No.
Na miejsce zdarzenia jako pierwsi przyjechali druhowie z miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Kamionki Małej.
Gdyby to było w środku nocy, podejrzewam, że byłoby dużo gorzej. Po przyjeździe na miejsce, po, na miejsce zdarzenia, po rozpoznaniu szybko przystąpiliśmy do akcji gaśniczej.
Ogień wdzierał się we wszystkie zakamarki drewnianego domu, począwszy od parteru, po jego strych i oczywiście poddasze.
Udało nam się w miarę szybko ugasić ten pożar. Niemniej jednak, jak widać, konstrukcja tego budynku jest tak nadpalona i w takim stanie, że nadaje się do rozbiórki.
Strażakom udało się uratować część dachu, no i tą część niemurowaną, która była dobudowana do budynku z części drewnianej. Udało się nam również uratować, wynieść część mienia, głównie ubrania, jak i również wyposażenie obiektu.
Tutaj wdzięczny i strażakom z terenu naszej gminy, Państwowej Straży Pożarnej z Limanowej, jak i tutaj była również Straż Pożarna z terenu Tymbarku, o której nawet nie wiedziałem, że oni byli, także jestem im bardzo wdzięczny za to, że za, za tę pomoc, którą przynieśli tej rodzinie.
Panie Tadeuszu, no przed chwilką mieliśmy okazję zobaczyć, pokazał nam pan tutaj z panem Piotrem, jak wygląda ten dom. No, on się nie nadaje do użytku.
Nie nadaje się, to już, już ruina całkowicie, także że trzeba go odbudować na nowo. No i nie uratujemy nic w tej sytuacji.
Pięcioosobowa rodzina znalazła schronienie. Teraz potrzebują naszej pomocy, aby móc w tym samym miejscu odbudować dom.
Będziemy pomagać tutaj sąsiadowi, koledze, żeby to rozebrać i potem odbudować. O co wszystkich bardzo proszę, bo rodzina została bez, bez, została bez, bez mieszkania, bez dachu nad głową. Także tutaj bardzo wszystkich proszę o pomoc. I dziękuję wszystkim zaangażowanym w tą pomoc.
Panu wójtowi i wszystkim tym, którzy będą pomagali, bo naprawdę trzeba pomagać.
Ogłosiliśmy taką, taką zbiórkę na konto Caritasu właśnie z Kamionki Małej, gdzie można dokonywać wpłaty. No i mam nadzieję, licząc na naszych mieszkańców, nie tylko z terenu naszej gminy, ale z terenu powiatu i nie, i nie tylko, bo w każdej sytuacji, kiedy była potrzebna pomoc dla powodzian na Dolnym Śląsku, mieszkańcy się momentalnie zmobilizowali, czy to pomoc dla Ukrainy na początku wojny, więc liczę również tutaj na wsparcie, a zwłaszcza, że jesteśmy w takim okresie przedświątecznym, gdzie ta rodzina dostała bez dachu nad głową, no i musi szukać, trzeba im było szukać zastępczego mieszkania, żeby mogli jakoś te święta przetrwać. I mam nadzieję, że za rok, kiedy się spotkamy tutaj po, po Mikołaju, ten dom będzie odbudowany dzięki właśnie wsparciu wszystkich ludzi dobrej woli, wszystkich, którzy będą chcieli dokonać te wpłaty, a liczę na to, że tak będzie.
Pomoc y, dla pana i córki, zięcia i dzieci jest y, konieczna, bo no sami chyba sobie tutaj na pewno nie poradzicie.
No nie, raczej, raczej no trudno, trudno by było samemu cokolwiek chce zrobić, no.